Jesteśmy na Gubałówce, idziemy do kolejki. Będziemy zjeżdżać na dół. A widoki dzisiaj zacne są, ale zachmurane trochę. Ludzi w pierony, powiem wam.
Położonej tuż przy dolnej stacji kolejki, gdzie serwujemy regionalne dania w nowoczesnym wydaniu. Szef kuchni Sebastian Krausowicz poleca kwaśnicę góralską i solidną golonkę. Nie wierz nam na słowo, spróbuj sam. Your visit to Gubałówka is coming to an end. Thank you for your visit. Come to the viral restaurant located near to the lower funicular station and try our contemporary take on regional dishes. Chef Sebastian Krasowicz recommends his Highlander surroundings and the hearty Don't take our word for it, just see for yourself.
Trzy minuty się jedzie kolejką, także dość szybko, no ale tutaj jest trasa z boku, można sobie też wyjść. czterdzieści pięć minut, może godzinkę, zależy jak to chodzi.
No, wyszliśmy z kolejki, jesteśmy na dole. Trzy minuty się jedzie, także dość szybko. No i fajnie, nie ma kolejek. Na razie niedużo ludzi. Czekajcie, nagram wam, jak tu wygląda peron. No i wcale dużo ludzi nie ma, kolejek nie ma w ogóle. Możecie przyjeżdżać teraz. Tak jak kiedyś były kolejki czy coś, to teraz nie ma w ogóle. Nie ma w ogóle kolejek. Nie ma dużo ludzi, troszeczkę tylko. Jest dzisiaj dziesiątego lipca. Patrzcie się, o. W ogóle tam parę osób tylko czeka do kasy i tyle. Kurde, nie zdążę już na kolejkę, a jadę do góry, a ona już jedzie. Nie poczeka na mnie. Skubańcoki. Co mam zrobić? Idę do kasy, patrzcie się, jak pusto. Druga po południu jest. Góry wam choć nagram. Będzie lało? Chyba będzie. Przychmurzyło się. I tak mi już nic nie da, że będę leciał, bo kolejka pojechała. Odbijemy bilet. Idziemy na peron.
Restauracja Widoków oferuje dania w nowoczesnej odsłonie, a kafe Gubałówka aromatyczną kawę i wyśmienite desery. Życzymy przyjemnej podróży i udanego pobytu na Gubałówce.
Także jedziemy na górę. Trochę wam nagrałem, jak to wygląda. No i tyle. Pogoda się zmienia. Będzie na pewno burza później. Wychodzimy z kolejki. Puściutko, bardzo mało ludzi. Ale tu jest dużo chłodniej. O kurde. Jestem w szoku, jak tu jest chłodno. No to coś ich nagramy, porobimy jakieś ich zbliżenia. O, Giewącik. O, pięknie widać dzisiaj. Ładnie góry dzisiaj widać. Ale się trochę przychmurało i podejrzewam, że może popadać. Ta pogoda w kratkę niestety w lipcu. Nic nie zrobimy. No ale fajnie, tutaj na górze macie parking za dziesięć złotych za dzień, jakby ktoś chciał. I też można zjechać do miasta kolejką i wyjechać sobie później. Albo można stanąć na dole, albo u góry. Obojętnie jak chcecie. Obie opcje są dobre. No i jesteśmy na Gubałówce. Chmurki fajne wyszły.
Ludzi troszeczkę teraz wyjechała jakaś wycieczka, ale jak na ten okres to wam powiem, że jest bardzo mało turystów. Bo tutaj przeważnie czy w zimie, czy, czy w okresie wakacyjnym to, to zawsze bardzo dużo ludzi. Ale myślę, że z tego względu, że padało te dwa dni wcześniej, to ludzie się wybrali też w góry dzisiaj, bo ma być w miarę pogoda. Ewentualnie po południu może, może być burza. A wiecie, że jak jest burza, to się w góry nie idzie. Nie idzie się w góry, bo można zostać porażonym piorunem. No, na zjeżdżalnię widzę dzisiaj kolejka. Tu macie tą zjeżdżalnię, już wam nagrywałem ją. Duża kolejka. O. Plaża już jest, działa. Leżaki rozłożone. Popatrzmy na miasto. No ładnie dzisiaj widać. Skocznie widać fajnie. I góry. Pijemy wodę Żywiec. Mocny gaz. Najlepsza na upały. Lody na Gubałówce zielonej budki siedem zeta. Coś ich staniały, fajnie. Dobra cena. No i tyle, to krótki vlog jest. No bo niestety trzeba pracować też. Ale coś wam nagrałem, no nie? Dzisiaj będzie miasto w tym vlogu wcześniejszym i Gubałówka. Dwa vlogi będą. A później coś więcej nagramy, tylko nie wiem kiedy jeszcze. O, aquapark stąd fajnie widać. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie. Tu jest aquapark. Muszę ten aquapark nagrać. Byłem tam tylko raz, ale wybieram się. To może, może wam nagram ten aquapark. To teraz się nazywa chyba Zakopiańskie Termy, czy coś takiego. Nie wiem, ale chyba zmienili nazwę. No tutaj na Gubałówce to już wiele razy nagrywałem, no ale dzisiaj inna pogoda. Fajne te chmury takie. Dobra. Jak możecie, subskrybujcie kanał. Dajcie łapę w górę, będę wam bardzo wdzięczny. Pomoże mi to w nagrywaniu więcej filmów. Możecie mi też napisać w komentarzach, co chcecie, żebym wam nagrał. Jak ktoś chce, ma ochotę napisać jaki komentarz. Tu się idzie do kolejki.
Tu jest kafejka. I wiadomo, dużo tych gości z Dubaju, no co zrobić. Polaków nie ma, no to... Ale dla nich też drogo. Też oszczędzają. Też im drogo się wydaje. Nie mają dolarów, bo ropa tonio. Ropa staniała. A ten taras jest otwarty, on w zimie jest zamknięty. Nagram go. Jest pusto, co nie? Kurde. Zawsze to były takie tłumy, że nie było gdzie siednąć. Wypiłbym kawę, ale to już w drodze, bo dzisiaj mam trasę, muszę jechać. Muszę jechać, a, a nagrywać trzeba coś. No. To tyle na dziś. Pozdrawiam Was gorąco z Gubałówki. Trzymajcie się i do następnego vloga. Hej. Tu się wychodzi na tą główną drogę. O. Nara. Bajo. Zaczyna kropić. Tak se idę Gubałówką i patrzcie się, jakie tutaj fajne ceny są. Żywiec dwanaście, osiem złotych, hamburger trzynaście, zapiekanka dwanaście, budka.